Dawid Gajko, witam Państwa w programie Studio T V. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Szymon Hołownia, niezależny kandydat na prezydenta R P. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ciągle jest pan kandydatem na prezydenta, ale też ciągle rozważa pan możliwość rezygnacji. Od czego to zależy?
Nie, nie rozważam możliwości rezygnacji, nie ma takiej możliwości. Mówiłem tylko, że decyzję co do ostatecznej formy udziału w tych wyborach i tego, jak się wobec niej zachowamy, dowiemy się wtedy, kiedy będziemy wiedzieli, na jakich zasadach te wybory będą się odbywać. Dowiemy się tego siódmego maja, w, po tym, kiedy będziemy wiedzieli, jak Sejm odniósł się do ustawy dotyczącej wyborów, która w tej chwili znajduje się w Senacie. I wtedy podejmiemy ostateczne decyzje. Natomiast zapewniam pana i wszystkich, że jestem bardzo daleki od decyzji o jakimkolwiek wycofaniu się z walki o Polskę w sytuacji, w której ktoś tak bezczelnie jak ci, którzy dzisiaj manipulują przy ordynacji wyborczej, próbują ją nam ukraść, bo to nie jest już tylko walka o to, czy ten czy inny zostanie prezydentem, tylko czy za pół roku będziemy mieli w Polsce dyktaturę, czy normalnie funkcjonowali w kraju, w którym każdy będzie mógł zabrać głos, a polityka będzie zajmowała się realnymi sprawami i problemami Polaków, jak choćby bezrobociem, kryzysem gospodarczym, losem tra- pracowników transgranicznych, losem przyrody. Ten tragiczny pożar Biebrzańskiego Parku Narodowego pokazuje nam problem suszy, którym, z którym w Polsce będziemy się dzisiaj borykać. Czy będziemy w kraju, w którym wszystko wróci na swoje miejsca, czy będziemy w kraju, który za twarz trzymany jest przez jedną opcję polityczną, a cała reszta musi się udać na wewnętrzną, na wewnętrzną emigrację?
No właśnie coraz częściej słyszy się pojęcie dyktatury. Pan sam też nawet wspominał, że może dojść do tego, że zostanie wprowadzona dyktatura wojskowa. Czy faktycznie tak może być?
Dyktatura wojskowa to jest bardzo duże pojęcie, natomiast ten rząd i ta władza, tak naprawdę jeden człowiek, który zastrasza i rządzi nimi wszystkimi, czyli Jarosław Kaczyński, oni pokazali, że są zdolni do absolutnie wszystkiego, a więc ja nie, nie mogę, nie możemy wykluczyć w różnych grach, że tak powiem, strategicznych, które toczymy i próbach rozważań różnych scenariuszy, które leżą teraz na stole i takiej opcji, że w pewnym momencie zezłoszczony na to, że ktoś chce mu zabrać jego ulubioną zabawkę, czyli władzę nad Polską, zechce wprowadzić stan wyjątkowy i posiłkować się w tej sprawie wojskiem.
Widzieliśmy już to żałosne próby kupienia żołnierzy, choćby Wojsk Obrony Terytorialnej, kiedy to prezydent Andrzej Duda zmienił się w dystrybutora kart paliwowych i proponował żołnierzom WOT-u, czy załatwił żołnierzom WOT-u osiem groszy zniżki na litrze. Jeżeli honor polskiego żołnierza, również Wojsk Obrony Terytorialnej, można kupić za osiem groszy na litrze benzyny, to chyba ktoś nie rozumie tutaj sił zbrojnych i honoru polskiego żołnierza i szkoda, że mówi to zwierzchnik sił zbrojnych. Natomiast, wie pan, oni są zdolni do wszystkiego, tylko że ja mam nadzieję, że my ich powstrzymamy, że my ich powstrzymamy nie jakimiś partyjnymi układami tylko i wyłącznie, ale zwyczajną obywatelską siłą, bo nas, nie należących do żadnej partii obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, jest przytłaczająca większość w tym kraju. Tylko że nam się nie zawsze chciało interweniować, nie zawsze nam się chciało wychodzić z naszej strefy komfortu, ale teraz jest na to czas, bo inaczej obudzimy się w kraju, w którym będziesz chciał głosować, będziesz chciał mieć swoje zdanie, ale nikt go nie będzie słuchał, bo będzie liczył się tylko jeden człowiek, Jarosław Kaczyński i to, co dzisiaj sobie pomyśli i co minister Sasin albo inny człowiek, który zastąpi mu rząd i wszystkie komisje i organy państwowe zrealizuje.
Pan otwarcie mówi, że wybory mogą być sfałszowane. Na dniach samorządy dostały no, takie polecenie, żeby przekazywać spisy wyborców Poczcie Polskiej. Pan się z tym nie zgadza. Postanowił pan ten proces zatrzymać. Jak to sam pan użył takiego sformułowania, użył pan broni atomowej.
Tak, bo w kodeksie wyborczym jest takie, taki, taki artykuł sto sześćdziesiąty pierwszy, który mówi, że jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza coś postanawia, wydaje jakieś wyjaśnienia, interpretacje i przekazuje je przez komisarzy wyborczych samorządom, komisarze wyborczy są nimi związani, samorządom może wyjaśniać i, i, w, i wskazywać, to kandydat na prezydenta zarejestrowany, a tak naprawdę jego pełnomocnik wyborczy może złożyć do Sądu Najwyższego sprzeciw, skargę przeciwko takiemu postanowieniu, rozstrzygnięciu Państwowej Komisji Wyborczej i to wstrzymuje bieg tego, tego, tego stanowiska Państwowej Komisji Wyborczej do czasu rozpatrzenia przez Sąd Najwyższy. Państwowa Komisja Wyborcza wczoraj wydała takie wskazanie dla komisarzy wyborczych, żeby przekazywali samorządom, że mogą przekazywać dane wyborców Poczcie Polskiej na podstawie postanowienia premiera, który sobie tak postanowił. No więc ja postanowiłem jako kandydat zaskarżyć to do Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy ma siedem dni, żeby się do tego ustosunkować, ale na pewno w ciągu tych siedmiu dni samorządowcy, czy do czasu rozpatrzenia przez Sąd Najwyższy samorządowcy nie są obowiązani w żaden sposób instrukcjami komisarzy wyborczych do przekazywania tych spisów wyborców Poczcie Polskiej.
Jak pan sądzi, kiedy wybory mogą być bezpieczne dla wyborców?
Znaczy ja myślę, że przede wszystkim one powinny być, na pewno nie powinny odbyć się w maju. My liczymy na to, że te wybory uda się przełożyć tak, jak przepisuje to konstytucja, bo konstytucja wyraźnie pokazuje, że jeżeli już dawno powinniśmy wprowadzić stan klęski żywiołowej i Kaczyński miałby o tyle prostszą robotę, że jakby wprowadził ten stan klęski żywiołowej, a nie po prostu bił się o, o, to, o to utrzymanie Andrzeja Dudy na stołku, to miałby te wybory wcześniej, a oni chcą je zrobić jak najwcześniej, dlatego że wiedzą, że im później będą robili wybory, tym mniejsze szanse ma PiS na to, że wygra, po tym jak ludzie się zorientują, jak nieskuteczna jest ich pomoc w czasie kryzysu, jak dziurawa jest ta tarcza antykryzysowa, jak, jak byliśmy okłamywani w sprawie stanu finansów publicznych, ilu ludzi zostało teraz bez pomocy, nie ma pieniędzy na wypłacenie suszowego dla rolników, nie ma pieniędzy na wsparcie dla osób, które pracowały na umowach o pracę, a teraz zostały na bezrobociu, nie ma pieniędzy dla mnóstwa grup w tej chwili, ludzie zostają bez pieniędzy, bez dochodów i ludzie się zorientują i oni się panicznie boją wyborów, jeżeli one będą później, tylko są tak głupi w tym swoim myśleniu politycznym, że gdyby to zrobili wcześniej, to mieliby te wybory w lipcu być może, dlatego że konstytucja mówi wyraźnie trzydzieści dni stanu klęski żywiołowej i potem jest dziewięćdziesiąt dni, przez które nie można organizować wyborów, a więc w sumie cztery miesiące. I teraz, jeżeli byśmy to wdrożyli teraz, teraz, no to mamy maj, czerwiec, lipiec, sierpień, czyli wybory mogą być pod koniec sierpnia, jeżeli teraz by został wprowadzony stan klęski żywiołowej, a jeżeli zostanie wprowadzony później, to na początku września. My nie wiemy nigdy tak naprawdę, kiedy to będzie już w pełni bezpieczne, dlatego że nie wiemy, jak się będzie zachowywał wirus COVID. Natomiast państwo musi funkcjonować, państwo musi działać, mamy określone ramy opisane w konstytucji do tego działania i nie ma co kombinować i wymyślać, że może za dwa lata, może za rok, a może za półtora, a może za dwa lata będzie jeszcze bardziej katastrofalna susza, kolejna epidemia i nie wiadomo co jeszcze. Jak ci przepisy mówią wyraźnie, to je zastosuj, a później się będziemy zastanawiać, czy potrzebujemy jeszcze jakichś rozwiązań, czy nie.
Mamy szereg obostrzeń nakładanych na społeczeństwo. Przykład powinien iść z góry. Co pan, co pan czuł, widząc, jak były obcho- jak była obchodzona dziesiąta rocznica katastrofy smoleńskiej, widząc, jak premier wita, oczywiście bez maseczki, bez rękawiczek, wita samolot z tymiż maseczkami. Co pan wtedy czuł?
Znaczy, wie pan, to, to, to tak, no my chodzimy, każdy z nas się dziwnie czuje w tych maseczkach. Nie znam ludzi, którzy lubią chodzić w maseczkach, może Zorro, może, może jacyś włamywacze, ale no zwykli ludzie tych maseczek po prostu nie lubią i dla każdego z nas to jest rzecz, która jest bardzo uciążliwa i bardzo trudna, natomiast no, są równi i równiejsi. Widzieliśmy to też choćby na cmentarzu powązkowskim, na który wjechał sobie Jarosław Kaczyński. Później T V P kłamało, pokazując mnie, że ja też przecież byłem na Powązkach tego dnia. Tak, tylko że ja byłem na Powązkach wojskowych, na cmentarzu, który był otwarty. Natomiast on wjechał sobie na drugie Powązki, na stary cmentarz powązkowski, który jest zamknięty. I załatwił to sobie z kurią, że, że, że on panisko, jedyne w tym kraju, może sobie wjechać na groby bliskich, jeżeli będzie miał taki kaprys, jeżeli będzie mu się to podobało. To jest po prostu dyktatura, no co to jest innego? Więc on powinien dostać mandat normalnie od sanepidu za to, że łamie przepisy, które obowiązują wszystkich innych. Jeżeli premier występował w miejscu publicznym bez maseczki, tak samo powinien zapłacić mandat, tak jak każdy obywatel, który by mandat za brak maseczki zapłacił. To jest proste.
Ja zawsze po mieście, jak wychodzę z biura, wychodzę z domu, paraduję w maseczce, nie ma, nie, nie liczę na żadną taryfę ulgową. Dlaczego, dlaczego on ma być inny niż ja jestem? Ale to jest, to jest właśnie ta władza. Oni są naprawdę przekonani, że oni są ulepieni z innej gliny, że im wszystko wolno, bo oni się tutaj poświęcają dla Polski i w związku z powyższym są nad ludźmi, nie obowiązuje ich demokracja, nie obowiązują ich prawa i regulacje. To naprawdę musi wrócić na swoje miejsce i to może zrobić tylko bezpartyjny prezydent, bo partyjny prezydent będzie cały czas uwiązany tą przeszłością trzydziestu lat, którą w Polsce mamy, a partie muszą w Polsce wrócić na swoje miejsce. Ktoś im wreszcie musi pokazać, gdzie jest ich miejsce.
Może zejdźmy troszkę z tej całej sytuacji i skupmy się na, na pana osobie. Jest pan osobą wierzącą, co ważniejsze, jest pan świadomy swojej wiary i to właśnie pan chce, pan postuluje rozdział Kościoła od państwa. Dlaczego?
Dlatego, że to będzie dobre i dla państwa, i dla Kościoła. My jesteśmy Rzeczpospolitą Polską, nie państwem wyznaniowym, tylko państwem świeckim. Myślę, że Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło za swoich rządów do absurdu te relacje, no bo czasami jak patrzę na niektóre relacje z Torunia albo z innych miejsc, to już naprawdę nie wiem, kto jest ministrem, a kto ministrantem. To jest instrumentalne wykorzystywanie Kościoła do swoich politycznych celów, to jest robienie z Kościoła akurat katolickiego w przybudówki ideologicznej swojej partii. To jest coś, na co ja jako katolik, jako obywatel nie mogę patrzeć. Ja nie uważam, że nam jest potrzebna teraz wojna religijna, wyrzeczenie się tradycji, zaatakowanie w jakiś sposób Kościoła. Nie, uporządkowanie sytuacji. My musimy mieć świadomość, gdzie jest państwo świeckie, które należy do wszystkich obywateli, do prawosławnych, do katolików, do ewangelików, do niewierzących i oni się wszyscy mają prawo czuć u siebie w Polsce jak u siebie w domu. I od tego jest też prezydent, żeby się tak czuli i żeby mieli swobodę wyznawania swojej religii, ale że niby nie było jakichś niejasnych przepływów finansowych do fundacji ojca Tadeusza, bo trzeba sobie kupić jego przychylność, żeby nie było jakichś niejasnych kontaktów i presji wywieranej na władzę przez biskupów, że pewne rzeczy trzeba załatwić krótszą ścieżką niż inną. Ja jako prezydent, mimo że ja nie zamierzam wcale rezygnować z moich praktyk religijnych, a zapewniam, że ja dużo bardziej intensywnie praktykuję pewnie niż średnia w tym kraju katolików, ale bo po prostu tak mam i tego potrzebuję, ale ja nie wyobrażam sobie siebie przemawiającego z Jasnej Góry albo siebie, który będzie uczestniczył w jakichś mszach pontyfikalnych na początek swojej inauguracji, na początek swojej prezydentury z biskupami, episkopatem, siedząc w klęczniku w pierwszym rzędzie, bo ja bym po prostu nie, umie, nie wiedział, jak się zachować. Modlitwa to jest dla mnie prywatna rzecz, jest to moja osobista historia, jakby mnie ktoś filmował i, i patrzył, czy ja miny robię, czy ja nie robię min. Poza tym, jak się mają czuć wtedy wszyscy inni obywatele Rzeczpospolitej, choćby prawosławni, w momencie, w którym ja zapisuję całe państwo do Kościoła katolickiego. No więc ja postulowałbym jako prezydent nie jakieś msze wielkie mojego własnego wyznania, tylko jeżeli będzie trzeba, w takich okolicznościach, jakich państwo będzie tego wymagało, właśnie choćby modlitwę międzywyznaniową. Niech stanie ksiądz katolicki, niech stanie baciuszka prawosławny, niech stanie pastor ewangelicki, niech stanie rabin z, z judaizmu i razem się módlmy o pomyślność Rzeczpospolitej. Proszę bardzo, Rzeczpospolita i my to na Kresach, przepraszam, że tak mówię, ale wie pan dobrze, że ja też jestem z Podlasia, z Białostoczyzny. My na Kresach wiemy, co to jest różnorodność. My na Kresach doskonale zawsze wiedzieliśmy, co to jest różnorodność Rzeczpospolitej. Przecież pan doskonale wie i państwo doskonale wiedzą, jak byliśmy wymieszani. Przecież jak ja teraz pojadę w, pod Sokółkę i posłucham tego języka, który jest mieszaniną białoruskiego, ukraińskiego, rosyjskiego, polskiego, w tej naszej mowy, to przecież doskonale wiem, jak to się mieszało w tyglu przez ostatnie lata. Nie można Polski zapisywać do tylko y, y, takiego myślenia, jak ja mam w tej chwili w głowie. Polska jest różnorodna, to zawsze było jej siłą. A papież Franciszek, który bardzo mocno krytykuje państwa wyznaniowe i mówi, że one zawsze upadały, państwa świeckie dobrze mające ułożone relacje z, z, z wiarą, to jest to, co powinno być i co się sprawdza w historii, mówi też bardzo ważne zdanie, które jest jednym z moich motw życiowych. Jedność to nie jest jednolitość. Jedność to jest pojednana różnorodność. I my wreszcie w Polsce powinniśmy zacząć tak myśleć, a nie nawzajem się okupywać co cztery lata, bo raz PiS, raz Platforma, raz PiS, raz Platforma i raz jedni jednych wsadzają do więzienia, drudzy drugich, rozliczają i nie wiadomo co. Jak żyć w takich warunkach?
Właśnie tu kwestie polityczne podzieliły nasze społeczeństwo. Nasze społeczeństwo jest chyba podzielone najbardziej od, może najbardziej w historii nawet.
Tak.
Jeżeli uda się panu wygrać wybory, jak będzie pan, czy w ogóle będzie pan próbował właśnie zasypywać te podziały?
Wie pan, jest mnóstwo rzeczy. Można zapraszać, zapraszać ludzi do współdziałania, przede wszystkim tłumaczyć im, że my się naprawdę nie musimy zgadzać co do wszystkiego, żeby załatwiać sprawy. Ja wyobrażam sobie na przykład Radę Bezpieczeństwa Narodowego, jedno z narzędzi, które ma do dyspozycji prezydent, do którego będą zaproszeni nie tylko rządzący aktualnie, nie wiem, kto wtedy będzie rządził, ale również przedstawiciele opozycji, bo można ich tam zaprosić, tej zasiadających w parlamencie, ale na przykład ja chciałbym też do niej zaprosić wszystkich byłych prezydentów, łącznie z Andrzejem Dudą, który mam nadzieję będzie już wtedy byłym prezydentem, żeby doradzali Polsce swoją, swoją wiedzą i swoją perspektywą. Przecież my mamy, moim filary mojego programu to jest solidarność, środowisko naturalne, samorządność, bezpieczeństwo narodowe. I my w tych, każdym z tych obszarów możemy się zgodzić, niezależnie od tego, czy mamy takie podejście do podatków, czy mamy takie podejście do historii, czy mamy taką wiarę, czy mamy inną wiarę. My musimy nauczyć się załatwiać te rzeczy, które możemy razem zrobić, a nie cały czas obsesyjnie koncentrować się na nierobieniu tych rzeczy, których nigdy razem nie zrobimy, bo zawsze będziemy się kłócili na temat aborcji, na temat wielu innych kwestii, co do których mamy różnice. I to jest zadanie prezydenta, dlatego też prezydent powinien być bezpartyjny. Prezydent by, powinien być spoza systemu partyjnego. Premier musi być partyjny. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Natomiast prezydent powinien być tym bezpartyjnym bezpiecznikiem, który sprawi, że partie wrócą wreszcie na swoje miejsce. Że czy to Platforma, czy to PiS nie będą sięgały po spółki Skarbu Państwa, bo to jest nasz wspólny majątek. Nie będą upolityczniały samorządów, nie będą upolityczniały sądów, nie będą sobie zabierały mediów publicznych jako prywatnej własności. To są rzeczy, które może wprowadzić i zrobić w Polsce tylko bezpartyjny prezydent. Poza tym, wie pan, ja mam pięć lat na to, Żeby nauczyć ludzi i samego siebie słuchać i rozmawiać, żeby wprowadzać narzędzia nie tylko kontroli obywatelskiej, ale obywatelskiego współtworzenia prawa, wysłuchań obywatelskich, paneli obywatelskich, konsultacji obywatelskich przed tym, jak dana ustawa zostanie wprowadzona w życie, a przede wszystkim, żeby być z ludźmi. Ja mam bardzo konkretny plan dotyczący tego, jak powinien wyglądać Belweder, jak tam, jak on powinien kwitnąć życiem, jak tam się powinni spotykać ludzie, którym najmniej w tym życiu w Polsce się udało i pod opieką prezydenta, pod, pod jego patronatem rozwiązywać realnie problemy. To, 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 to wie pan, ja kontaktuję się bardzo często z moimi wyborcami przez Facebooka, mamy absolutnie rekordowe zasięgi, przychodzą dziesiątki tysięcy ludzi, którzy oglądają te nasze wejścia. Ja nie zamierzam tego przerwać, przestać, zamknąć się w pałacu i tak jak obecny prezydent czekać, aż zadzwoni Jarosław Kaczyński i mu powie, co on ma robić, bo on biedny przecież nawet nie wie, co sam on ma zrobić. To musi być prezydentura na miarę dwudziestego pierwszego wieku, a nie kserokopie z wieku, z, z wieku dwudziestego z lat dziewięćdziesiątych. Zawsze powtarzam, to ma być pierwsza prezydentura, która będzie o Polsce myślała nie w kategoriach partyjnych i tego, czy ja mam być premierem w dwudziestym trzecim, bo Kosiniak o tym myśli, bo Biedroń też myśli o swojej przyszłości i swojej partii w dwudziestym trzecim, to samo Platforma. Tu trzeba prezydenta, który nie będzie marzył o premierostwie, mówiąc zupełnie wprost. Tu trzeba prezydenta, który będzie chciał ustawić polską politykę tak, żeby myślała w kategoriach nie kadencji, ale w kategoriach pokolenia, bo nasze dzieci żyją w kategoriach pokolenia, a nie niczyjej kadencji.
W rozmowach, w wywiadach wspomina pan, że państwo powinno być państwem prostym. Co to znaczy?
To znaczy, że powinno być możliwie najprostsze do obsługi dla obywateli. Państwo powinno, zadaniem państwa nie jest to, żeby uczyć teraz nas pacierza albo tłumaczyć zawiłości historyczne, tylko zadaniem państwa jest to, że jeżeli mamy w Polsce czternaście milionów osób wykluczonych komunikacyjnie, to żeby te osoby mogły spokojnie dojechać do pracy czy do lekarza. Państwo, które zeszło na ziemię, państwo proste, to jest takie, w którym ja wiem, jak idę do, że mnie coś boli, mogę iść do lekarza i uzyskać pomoc. To jest państwo, które upraszcza procedury, yy, tak, że one są dostępne dla każdego człowieka i to państwo jest dostępne dla każdego człowieka. To jest wreszcie państwo, które uczciwie rozlicza się ze swoich wydatków. Bo jeżeli za rządów PiSu od piętnastego roku do dwudziestego roku utrzymanie centralnych instytucji państwowych, takich jak Kancelaria Premiera, Kancelaria Prezydenta, Kancelaria Sejmu, Senatu i tak dalej, ale też Krajowa Rada Radiofonii i tak dalej, my wydajemy prawie miliard złotych więcej rocznie na ich utrzymanie. Budżet Kancelarii Premiera spuchł ponad sto milionów rocznie. Podobnie budżety innych instytucji. To ja się zastanawiam, dlaczego, dlaczego to się dzieje. Te pieniądze przeciekają przez palce, gdzie się tylko ucha nie przyłoży, gdzie się nie popatrza, więc musi to być państwo, które jest wiarygodne dla obywatela. Proste, on wie, że płaci podatki i wtedy z tych podatków ma to i to, a nie państwo, w którym podatki idą na nabijanie sobie jakichś prywatnych kabz, więc wie pan, to państwo proste, ono ma wiele wymiarów. Państwo sprawiedliwych usług publicznych, państwo dofinansowanych samorządów, państwo jak najmniejszej ilości procedur, ale też państwo, które uczciwie gra z obywatelami, które mówi, biorę od ciebie podatek, ale z tego zbudujemy wspólne dobro, a nie biorę od ciebie podatek, bo muszę nakarmić sto tysięcy członków swojej partii i ich rodziny, których powsadzałem do wszystkich możliwych spółek Skarbu Państwa i teraz jest im tam dobrze. Wie pan, cały czas to mówię.
Nas, bezpartyjnych obywateli Rzeczpospolitej, jest przytłaczająca większość, tylko nam się nie chce. Przyzwyczailiśmy się przez trzydzieści lat, że się przyglądamy temu całemu cyrkowi, komentujemy, jedni nam się podobają, drudzy się nie podobają, ale do polityki my się teraz nie będziemy mieszać. Tylko że polityka właśnie teraz przychodzi do nas, do drzwi i puka, bo to przez taką politykę i przez takie nasze podejście do polityki mamy taką sytuację po koronawirusie, jaką mamy. Właśnie przez to, że byliśmy tylko widzami. Platforma ma, nie wiem, dziesięć tysięcy członków, P S L jest chyba najliczniejszą polską partią, bo formalnie ma sto tysięcy członków, ale jakby wyszło kilka milionów obywateli Rzeczpospolitej, przykryjemy ich wszystkich czapkami. Tak samo Prawo i Sprawiedliwość. I powiemy sobie, słuchajcie, róbcie sobie wybory parlamentarne jak chcecie, ale w tym systemie naprawdę musi być ktoś, kto patrzy na to nie z perspektywy partii, a z perspektywy obywatela, bezpartyjny bezpiecznik. I tym kimś powinien być prezydent Rzeczpospolitej.
Czy uważa pan, że jeżeli sytuacja nadal będzie tak zaogniona jak do tej pory, czy społeczeństwo będzie w stanie wyjść na ulicę i zamanifestować swoje niezadowolenie, czy nadal pozostaniemy w sferze social mediów, czy ogólnie pojętym internecie?
Myślę, że tak, że wszystkie karty są na stole i te obostrzenia też nie będą trwały wiecznie. Jeżeli oni wprowadzą obostrzenia, że trzeba stać dwa metry od siebie, to pójdziemy i tak jak to było teraz w Tel Awiwie albo w innych miejscach, będziemy stać dwa metry od siebie, ale nas będzie kilka milionów. Jak staniemy dwa metry od siebie, to i tak będziemy w stanie pokazać naszą siłę. W maseczkach, jeżeli trzeba, nie ma najmniejszego problemu. W, jeżeli będzie trzeba okazać społeczny gniew, to trzeba będzie okazać społeczny gniew. W tej chwili, w tej chwili mamy jeszcze inne narzędzia na stole. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli posięgać po te ostateczne, ale zapewniam panu i zapewniam państwu, którzy nas oglądają, że ja łatwo skóry nie sprzedam. To znaczy ja łatwo mojej Polski wam i sobie ukraść nie pozwolę, bo to jest taka bezczelność, z którą mamy teraz do czynienia, tak ordynarna ustrojowa bandyterka, że ja jeszcze czegoś takiego jak trzydzieści lat żyję w tym kraju świadomie i opisywałem go przez dwadzieścia lat jako dziennikarz, nie widziałem. Więc chcę, żeby to było jasne, że ja się nie cofnę i że, że, że ja naprawdę nie pozwolę na to, żeby Polska, którą tak kocham i która jest moim krajem, zamieniła się w dyktaturę jakiegoś opętanego żądzą władzy człowieka.
I tu musimy postawić kropkę. Dziękuję panu bardzo. Naszym gościem był pan Szymon Hołownia, niezależny kandydat na prezydenta R P.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również państwu za uwagę. Zapraszam za tydzień.